Zaświadczenia o wyborze na wójta gminy Raszyn.
Nic nie słyszymy. Mikrofon, bo nic nie słyszymy.
Proszę Państwa, przed kontynuacją punktu trzeciego chciałam jako przewodnicząca Rady Gminy w imieniu własnym i radnych podziękować panu Januszowi Rajkowskiemu za sprawowanie wójta gminy Raszyn w piątej kadencji. Te minione lata były owocne dla naszej gminy, dużo robiliśmy. Współpraca, proszę Państwa, proszę o ciszę. Trochę kultury w Raszynie się przydałoby. Proszę Państwa, dzięki również współpraca z wójta z Radą w minionej kadencji była dobra, o czym świadczy wybór ponownie 9 radnych z poprzedniej kadencji. Mieszkańcy nam dali nowe zaufanie, więc mimo wszystko, nie mimo wszystko, chciałam serdecznie podziękować panu wójtowi.
Proszę Państwa, jednego wójta witamy, drugiemu żegnamy, więc uważam, że odpowiedni szacunek jednemu i drugiemu się należy. Proszę pana wójta elekta Andrzeja Zarębę o złożenie ślubowania. Proszę powtarzać za mną. Obejmując urząd wójta gminy,
Obejmując urząd wójta gminy,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dokonam wierności prawu,
a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego
a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców gminy.
i pomyślności mieszkańców gminy.
Może pan do mnie.
Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, chciałam oddać głos panu wójtowi Andrzejowi Zarębie o krótkie przemówienie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło widzieć na sali tak licznych gości, tak wspaniałych gości. Wśród Państwa widzę wielu swoich przyjaciół, wielu znajomych. Bez Was ten mój sukces byłby niemożliwy. To dzięki Państwu poparciu, dzięki Państwa pracy mogę tutaj dziś być w tym momencie zaprzysiężonym wójtem gminy Raszyn. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Powiem szczerze, przygotowałem sobie na dzień dzisiejszy przemówienie, ale tak jest przeważnie z takimi przemówieniami, że one nie są wygłaszane w całości i nijak się mają do sytuacji, w której akurat jesteśmy. Kampania wyborcza, która była, była niezmiernie ciężka, trudna, długa. W ramach niej wspólnie pracowaliśmy nad programem, nad wizją nowej, nowoczesnej gminy Raszyn. Mam nadzieję, że taką wizję nowoczesnej gminy Raszyn udało nam się stworzyć i mam nadzieję, że teraz wspólnie będziemy mogli ją realizować. Bo dzisiejszy mój sukces ma się przełożyć sukcesem dla gminy za 4 lata. Od dziś rozpoczyna się wspólna praca, która ma dać owoce za 4 lata. Po to, żebyśmy my wszyscy mogli powiedzieć, że dokonaliśmy tego, co sobie zamierzyliśmy, że zrobiliśmy to, Że wypełniliśmy wszystkie nasze zobowiązania. Pracy w gminie Raszyn jest bardzo dużo. Po to, żeby ona się stała nowoczesną gminą, po to, żeby ona stała się gminą przejrzystą dla naszych mieszkańców, przejrzystą, gdzie działania władzy byłyby transparentne, gdzie każdy mieszkaniec mógłby z łatwością odczytać, jaki jest cel, jaki jest kierunek działania władz samorządowych. Mija 20 lat samorządu terytorialnego i dane mi jest w tej chwili objąć urząd wójta gminy Raszyn. Jest to wyjątkowa sytuacja, gdyż przez 20 lat już tutaj moi poprzednicy pracowali nad rozwojem tej gminy. Mam nadzieję, że po kampanii, która była, w której prezentowaliśmy swoje programy i swoje zamierzenia, i w trakcie już tej kampanii udało nam się wspólnie osiągnąć porozumienie między dwoma ugrupowaniami, które również szły do wyborów. Tutaj mówię o ugrupowaniu pana Mirosława Chmielewskiego i ugrupowaniu Inicjatywa Obywatelska. Tworzymy pewną grupę ludzi, którzy mają wizję nowoczesnej gminy. Ale mam nadzieję, że w chwili obecnej jesteśmy w stanie i pragniemy przyłączyć, żeby przyłączyli się do nas pozostali, żebyśmy mogli budować naszą gminę wspólnie. Myślę, że w momencie, kiedy opadł ten pył bitewny, kampanijny pył bitewny, jesteśmy w stanie teraz się porozumieć, jesteśmy w stanie usiąść i spokojnie pracować nad konkretnymi zadaniami, konkretnymi celami, nad konkretnymi inwestycjami tak potrzebnymi dla naszej gminy. Dlatego dziękuję wszystkim Państwu za poparcie mojej osoby, ale jednocześnie dziękuję wszystkim tym, którzy będą pracować razem ze mną. Dlatego, że warto podjąć ten trud. Nasza gmina ma wielkie szanse i wielkie możliwości rozwoju i powinniśmy je móc wykorzystać. Myślę, że z Państwa pomocą, z Państwa wysiłkiem uda nam się to zrobić. W ostatnim okresie udało mi się spotkać na mojej drodze wielu wspaniałych ludzi. To dzięki nim mogę do Państwa dzisiaj się wypowiadać. Myślę, że nadal będę mógł liczyć na ich poparcie, ich wiedzę, ich doświadczenie. Myślę, że grupa tych ludzi się poszerzy o tych wszyscy, którzy do tej pory jeszcze nie do końca byli przeświadczeni o tym, że jestem właściwym kandydatem na funkcję wójta gminy Raszyn. Będę chciał udowodnić swoją pracą, swoim działaniem, tym wszystkim, czego się nauczyłem przez 8 lat bycia radnym. Będę chciał wykazać, że ta gmina zmieni się na taką, jaką sobie wymarzyliśmy. Że my wszyscy, którzy teraz jesteśmy właściwie Jeszcze trochę w euforii zwycięstwa. Potrafimy to zwycięstwo przekuć w ciężką, znojną pracę i móc dzięki temu osiągnąć ostateczny sukces. Ja wszystkim Państwu gorąco dziękuję. Nie będę mówił tutaj expose, w którym będę wygłaszał swój program wyborczy, właściwie nasz program wyborczy, bo tak jak mówię, składa się on już z trzech ugrupowań. Ja myślę, że jeśli chodzi o działanie naszej gminy i program działania naszej gminy, ponieważ tutaj mamy jakby wolę współpracy całego spektrum, prawda, ugrupowań, które stanęły do wyborów samorządowych. Dzięki wypowiedzi, którą mogliśmy usłyszeć na pierwszej inauguracyjnej sesji Rady Gminy, a jednocześnie ostatniej, która była, że Rada Gminy zamierza dobrze współpracować z wójtem gminy. Cieszy mnie to bardzo, dlatego że daje to wyjątkowe możliwości dla sprawnego działania całego samorządu raszyńskiego. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję i proszę o pomoc, proszę o dalszą pracę dla rozwoju naszej gminy. Dziękuję bardzo.